Siemanko moi drodzy, dzisiaj jedziemy z kolejną dziesiątką topsów Bundesliga 2014-2015 i jest to czwarty odcinek z tej przepięknej serii, bo naprawdę mi się bardzo podobają te karty. Zamówiłem sobie jeszcze trochę tych saszetek. Tutaj mamy jeszcze całego boksa. Nie wiem, czy go będę otwierać na kanale, czy poza kanałem. Zobaczymy od oglądalności tych filmików. <clears throat> Karty naprawdę są świetne. Poszukuję albumu z tej edycji albo wkładek do albumu. Jeśli ktoś ma i chce się wymienić za inne wkładki bądź za jakieś inne rzeczy, to zapraszam. Pod filmikiem będzie podany mój e-mail. I dziesiąta saszetka. Jak to było w pierwszych odcinkach. Pierw sobie otworzyłem wszystkie saszetki i teraz zacznę prezentację tych saszetek. Zobaczymy, co takiego ciekawego trafimy. Bazóweczki. O, mamy Sahina z Borussii. Fajnie. Match winner. No pięknie się zaczyna. Joselu. Hannover 96. Tych match winnerów jest chyba 49 do zebrania, z tego co naliczyłem. Więc mimo to, że jest jedna na 6 saszetek, to będzie chyba najciężej do zebrania będzie tych match winnerów, ale zobaczymy. Star Spieler Q, jest to zawodnik Mainz i jedziemy dalej. Klub Karten. Mamy tutaj Darmstadt. Darmstadt. Klub Karten. O, będzie widać, czy nie będzie? Powinno być widać. Starspieler kolejny Hosagaj. Hosagai jest to zawodnik Herthy. Oj, oj, oj. Ok. Bazóweczki. Boateng między innymi. Pusty przebieg tutaj był. I mamy tutaj Creative Duo, zawodnicy Schalke, Julian Draxler oraz Max Meyer. Fajna, fajna karta.
Ok, będzie widać. Bazóweczki. Też tutaj był pusty przebieg. Mamy tutaj stadion Mainz. Coface Arena, coś takiego. Kolejne bazóweczki. I mamy kolejny match winner. Super, super, bardzo, bardzo się cieszę. Jest to Aleksandru Maxim, zawodnik Stuttgartu. Stuttgartu. No świetna, świetna karta. Drugi match winner w dziesiątce następnej. Jest naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze trochę kart zostało. Mamy kolejną klub kartę Fortuna Düsseldorf. Fajnie. I bazóweczki. Tutaj Jakub Błaszczykowski na bazówce. Kolejny Star Spiller. Jest to Helmes, zawodnik Kiel. Ok. Kolejna klub karta Karlsruhe. I czy jeszcze coś ciekawego trafimy? Bernard, Bayern, Kiel, Borussia, Alaba. Pusty przebieg, przezroczysta karta. Rolfest, zawodnik Bayernu Leverkusen. Świetnie. O, mimo to, że to nie jest, ale go sobie tutaj postawimy. I kolejny match winner. Świetnie. Firmino, zawodnik Hoffenheimu. Więc 3 match winnery. Super, naprawdę super. A niech tutaj będzie. I kolejny Starspieler René Adler. René Adler. Świetny bramkarz. Ok, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne części. Trafiliśmy 3 match winnery. Super. Joseu HSV, Hanower, Maximi Stuttgart i Hoffenheim Firmino. Super, super. Ok, zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.